Cześć, z tej strony B123 i witam was w kolejnym odcinku z serii Poezja Widzów, a zarazem kolejnym odcinku po prostu na moim kanale. No znowu była ta przerwa taka chyba tygodniowa, czy jakaś od filmów, no po prostu tak wyszło, no miałem inne rzeczy do robienia. Mam nadzieję, że teraz wykorzystam tą majówkę i uda mi się nagrać jak najwięcej filmów na zapas, chociażby, żeby je wrzucać nawet jakoś tak w odstępach czasowych takich, żeby nie było takich długich przerw na kanale. Także myślę, że dzisiaj kilka filmów nagram. I pierwszym, który nagramy, jest opowiadanie kolejnego autora, tak? Mamy nowego autora do naszej serii, Elana z kanału Ellan Enish, w niektórych kręgach znanego też jako Ryba albo Fish. I napisał on Żywiecki Krzyk, wzorowany po prostu na serii Krzyk. Prolog. Krzyk w lesie. Noc była ciepła i przyjemna. Zapachy lasu działały uspokajająco, a zarazem orzeźwiająco na umysł Michała. Wiedźmin Michał Manweru, jak większość ciekawo zawodniczych mieszkańców okolic Okręgu Żywieckiego, często wybierał się na leśne spacery po żywieckich kniejach. Nie było się czemu dziwić, lasy żywieckie oferowały ogromne przestrzenie ciszy i spokoju, w którym każdy podróżnik mógł uciec od przytłaczającej codzienności. Michał szczególnie upodobał sobie wieczorne spacery, kiedy skończył już swoją pracę i nikt nie mógł mu przeszkodzić. Tak też było i teraz. Manweru na szlaku czuł się niczym wiedźmin, poddając się relaksacji. Ale spokój i cisza nie mogły trwać wiecznie, ponieważ przerwał ją dzwonek telefonu. Michał wyjął z plecaka komórkę i odebrał połączenie, po czym ruszył dalej swoją drogą. Dzień dobry, panie kocie, odezwał się przyjazny głos rozmówcy. Był to Gaming. No jasny grzyb, odezwał się z frustracją Michał. Ja nie jakiś kot, tylko absolwent szkoły wilka w Kaer Morhen. Słuchaj, Michale, miałem wybór między Frodem a kotem, to wybrałem kota i tyle, proste. Gaming wyjaśnił wszelkie wątpliwości. No dobra, luz, luz, a jak tam zdrowie? Zapytał Wiedźmin. W porządku, wiesz co, chciałem cię zapytać odnośnie nowego rozdziału Kronik Middle Western Earth. YouTuber przyszedł do sedna, jakby to powiedzieć. Żywczakowi przyrosło trochę włosów po zastosowaniu tego nowego oleju z McDonalda, a jutro idzie ciąć. A to akurat taka ilość, że można będzie na spokojnie nowy batok ukręcić. <laughs> O nie. Michał nie skupił się zbytnio na tym, co mówił Gaming, delektując się otaczającą go przyrodą.
Czyli rozumiem, że pracujesz nad tym rozdziałem? Dopytał się twórca, nie otrzymując odzewu. Nią? Odrzekł Wiedźmin. Myślałem, że trochę rozwiniesz tę kwestię. Gaming był trochę zażenowany zawartością wypowiedzi. A więc tak. Manweru rozpoczął monolog. Był taki diabeł, co chciał, żeby mieszkańcom Middle Western Earth żyło się lepiej. A miał on na imię Panie Michale, nie! Nie spoileruj tego, co piszesz, tak nie można, przerwał wypowiedź Wiedźmina Gaming. Mam na myśli bardziej, jak ci idzie. No chyba, że tak, odparł Michał, który liczy, że opowie coś o swojej historii. Właściwie to już kończę kolejny rozdział, muszę tylko dokończyć parę scen. Ale drań, pewnie scenę ekspienia będzie opisywać, stwierdził Gaming z memem w głosie. Proszę nie wyzywać kronik Middle Western Earth, powiedział stanowczo Manweru. To jest porządne fantasy, a nie jakiś pornol. <laughs> Boże. Spokojnie, Michale, każdy ogląda to, co lubi i tyle. Podsumował twórca z YouTube'a. Michał westchnął, tylko nie mając już siły, by odpowiedzieć Gamingowi. No dobrze, Wiedźminie, to w takim razie nie przeszkadzam ci już. Szybkie opisania i bywaj, pożegnał się Gaming. Bywaj, odrzekł Michał, zadowolony, że ma już rozmowę z głowy i rozłączył się. No, odfajkowane i można dalej nic nie robić, tak? Schował telefon do kieszeni i rozejrzał się po majestatycznym lesie, który nocą wyglądał równie imponująco jak w dzień. Starał się nie myśleć o tym, że musi w najbliższym czasie dokończyć rozdział i wziął głęboki wdech leśnego powietrza. Michał na razie myślał tylko o przyjemnym spacerze i kąpieli, jaka po nim nastąpi. Lecz spokój Wiedźmina po raz kolejny zakłócił telefon. Tak? Zapytał Manweru z wyjaśnieniem. A, tak? Kurde, nie umiem tego zdenerwowania opisać. Trudno. <laughs> Zapytał Manweru z wyraźnym zdenerwowaniem. A, Michale, mam nadzieję, że będziesz jutro na spotkaniu, prawda? Prawda? Powtórzył Gaming, nie będąc pewnym, czy jego słowa docierały do Michała. Michał w tym czasie przetwarzał informację od internetowego twórcy i po chwili dał odpowiedź. No tak, tak. A to gdzie spotkanie? Jutro przecież Axel do McDonalda zaprasza Ferajnę na burgera, wyjaśnił B123. Będzie Tomek, Mateusz, Elan, Dewal, John, Nazgi, sprzedawczyk, może żółty, jeszcze inny patus. Rozumiem, że będziesz w takim razie. Jak Aksej zaprasza, to muszę się stawić, odparł Manweru. To do jutra, Michale. Gaming się pożegnał i rozłączył. W rzeczywistości Michał właściwie nie wiedział jeszcze, czy będzie, ale odpowiedział Gamingowi, że ten dał mu spokój. Nie miał zresztą ochoty się teraz nad tym zastanawiać. Chciał wreszcie się odprężyć. Zmęczenie łapało go coraz bardziej, zwłaszcza po rozmowie z Gamingiem, która go trochę znużyła. Miał już ochotę wrócić do domu. Wiedźmin Manweru powoli zbliżał się do skraju żywieckiego lasu, kiedy po raz kolejny zadzwonił telefon.
Michał był wściekły. Zastanawiał się, jak można być takim natrętem. Nie patrząc nawet, kto do niego dzwoni, odebrał połączenie. No kur zapiał, ileż można maltretować człowieka wieczorem? Michał nie krył swojej złości. Ciekawe, nie miałem kontaktu z żadnym kurem, odezwał się przyjazny głos rozmówcy. Michał zrozumiał nagle, że nie rozmawia z gamingiem. Czy my się znamy? Zapytał ze zdziwieniem Michał. Nie wiem, odpowiedział głos. Manweru był wyraźnie zdziwiony taką postawą rozmówcy. Co to za odgłosy? Głos przerwał niezręczną ciszę. Słyszę jakby kroki. Jestem na spacerze, odpowiedział Michał, który cały czas kontynuował podróż, jak Wiedźmin na szlaku. Wiedźmin? Powtórzył głos. Lubisz może fantastykę, te klimaty? Naturalnie, odpowiedział z wielkim entuzjazmem Michał. Jakie jest twoje ulubione uniwersum? Rozmówca zdawał się zaangażować w rozmowę. Wszystkie są ciekawe. Tolkien, Martin, Wegener, Sapkowski, tyle do wyboru, stwierdził Manweru. Przecież musisz mieć swojego faworyta. Rozmówca wyraźnie nalegał na uchylenie rąbka tajemnicy. Wiedźmin, powiedział po namyśle Michał. A jakie jest twoje? Zgadnij. Zagadki w ciemnościach, lubię to. Manweru od razu wyłapał podpowiedź. Zagadki w ciemnościach był przecież jednym z rozdziałów Hobbita. Tolkien, rzucił pewnie odpowiedź. Jeszcze jak, odparł głos. W końcu swój na swego trafił. Trzeba się kiedyś spotkać i pogadać. Wiesz co, ja muszę kończyć, pogadamy innym razem, stwierdził Wiedźmin Manweru. Czeka, głos nie dokończył, ponieważ Michał zakończył rozmowę. Michał Manweru był introwertykiem i niezbyt komfortowo czuł się gadając z jakimś randomem. A na pewno nie teraz. Jednak telefon zadzwonił po raz kolejny. Michałowi się to ani trochę nie podobało. Dlaczego się rozłączyłeś? Rozmówca brnął dalej. Nie chcesz, żebym dotrzymał ci towarzystwa? Słuchaj, nie mam teraz ochoty na rozmowę. Manweru bez patyczkowania oznajmił. Wiedźmin sam w kniei? Jesteś pewien, że sobie poradzisz? Zapytał głos. Michał momentalnie zatrzymał się i zaniepokoił. Podczas rozmowy nie wspomniał przecież, gdzie się znajduje. Skąd wiesz, że jestem w lesie? Zapytał Michał, rozglądając się dookoła. Wiem o tobie więcej, niż ci się wydaje. I zdaje mi się, że czegoś zapomniałeś, rzekł tajemniczy rozmówca. Zajrzyj do plecaka. Michał otworzył plecak i zaczął go przeszukiwać, przy okazji bacznie obserwując okolice. W plecaku znajdowało się wszystko. Opatrunki, scyzoryk, gaz pieprzowy. Był pewien, że wszystko ma. Dopiero po chwili do niego dotarło, że zapomniał zapakować najważniejszej rzeczy. Kleju, bez którego był bezbronny jak pisklak. Coś mi się wydaje, że to nie koniec naszej znajomości, stwierdził rozmówca. W tej chwili Michał usłyszał krzyk po prawej stronie ścieżki. Krzyk krótki, lecz na tyle wyraźny, iż mógł stwierdzić, że znajdował się blisko jego źródła. Był bardzo przerażony, nigdy wcześniej nie czuł takiego strachu. Natychmiast puścił się ścieżką w stronę wyjścia z lasu. Puścił się ścieżką? Pierwszy raz widzę takie stwierdzenie.
Jednak po paru krokach usłyszał głośny świst. Manweru od razu się zatrzymał, przy okazji prawie się przewracając. Wiedział już, co było przyczyną świstu. Przed jego stopami tkwił wbity w ścieżkę bełt. Nie tędy droga, Michale, kontynuował rozmówca spokojnym głosem. Przecież jesteś wiedźminem. Myślałem, że chronisz bezbronnych. Tętno Michała skoczyło do wysokiej częstotliwości. Ten psychopata znał jego imię. Wiedział, co robi, a na dodatek w każdej chwili mógł go zabić. Manweru teraz już dobrze rozumiał, czego chciał rozmówca. Chce zabawić się z nim w jakąś chorą grę. A pierwszym zadaniem ma być sprawdzenie tego krzyku. Tu zostawisz swój plecak. Nie będziesz go dalej potrzebował. A teraz Wiedźmin pójdzie pomóc potrzebującym. Tym razem rozmówca nie krył satysfakcji. Jeśli spróbujesz uciekać, zginiesz. Jeśli się odwrócisz za siebie, zginiesz. Rozumiem, że zasady jasne. Michał usłyszał lekkie brzęknięcie po lewej stronie ścieżki, jakby załadowanie kuszy. Nie miał już wątpliwości, gdzie znajduje się ten zbereźnik. Niemniej nie miał innego wyjścia niż zagrać w jego chorą grę. Zszedł na pobocze i zaczął kierować się w stronę źródła krzyku. Nie miał nic, czym mógłby się bronić i był skazany na łaskę oprawcy. W miarę jak szedł w głąb lasu, słyszał za sobą kroki. Michał nie musiał się zastanawiać, by wiedzieć, że psychopata za nim podąża i stara się dopilnować, aby jego plan doszedł do skutku. Każda sekunda zdawała się być wieczną udręką. W każdej chwili mógł zginąć. Po około 200 metrach zauważył coś na wprost. Nie wiedział dokładnie, w nocy, lecz był niemal pewny, że obiekt ten jest żółty. Zbliżył się jeszcze bardziej, teraz już wiedział, że nie jest to żaden obiekt, a człowiek w żółtej kurtce przywiązany do drzewa. Poznajcie się, powiedział rozmówca. Michał podszedł do drzewa, nie uwierzył zmysłom z początku, chwilę później był już pewny. Do drzewa był przywiązany nie kto inny, ale Hubert zwany Żółtym. Usta miał zaciśnięte, owiązane wokół głowy szmatą. Resztę tułowia otaczały kilkukrotnie związane mocne sznury. Na dłoniach Żółty miał rany cięte, z których wciąż ciekła krew. Możesz już się odwracać, ale nie odejdziesz z miejsca, odezwał się nagle zwyrol, akcentując ostatnie słowa. Michał momentalnie się odwrócił i zobaczył, że nikogo nie ma. Nikogo za nim teraz nie ma. Podszedł do żółtego i próbował rozwiązać supeł. Niestety był to twór tak zawiły, że Manweru nie miał bladego pojęcia, gdzie się zaczyna. Do tego supeł był ściśnięty tak, że potrzebowałoby chyba metalowych szponów, by go rozwiązać. Zrezygnował z tego sposobu i pomyślał, że spróbuje przełożyć kończyny Huberta przez owinięte wokół pasa sznury. Siłował się z linami. Gdy usłyszał kolejny świst i uderzenie, uskoczył na bok, kładąc się na ziemi. Przyczołgał się za drzewo, gdzie glebę zakrywały go dodatkowo krzewy.
Odwrócił się do żółtego i zobaczył, że nad jego głową znajduje się wbity w pień drzewa bełt. Spojrzał w miejsce, z którego strzelono. Widział jakąś postać kryjącą się za krzakami. Był ubrany w czarny strój. Widział też jakby jakiś metalowy element. Spokojnie, Michale. Nie jest to sytuacja bez wyjścia. Masz jeszcze uratować siebie i żółtego. Ale nie życzę sobie kolejnych falstartów, jasne? W głosie rozmówcy można było usłyszeć frustrację. Zająknął się Michał, który nigdy nie znalazł się w takiej sytuacji. Słuchaj uważnie, tłumaczę zasady. Formę gry znasz bardzo dobrze, jednak wprowadzimy pewne modyfikacje. Psychopata nie mógł się doczekać gry. Będzie to quiz. Ja zadaję ci pytanie, ty odpowiadasz. Jeśli odpowiesz poprawnie na wszystkie, ty i żółty wyjdziecie z tego cało. Jeśli nie, chyba możesz się domyślić samemu. Zapłacę, powiedział dławiący się strachu Manweru. Błagam, dam ci wszystkie oszczędności. Michale, oprawca zaczął spokojnie. Axel mówił i to nieraz. Jak się patrzy na cyferki, tam nie jest dobra droga prawdopodobnie chyba. Michał nie krył paniki. Strach kontrolował jego ciało. Cały był spocony do suchej nitki. Żółty czuł się właściwie podobnie, jeśli pominimy fakt, że ociekał krwią. A więc zacznijmy. Rozmówca rozpoczął swoją zabawę. Na początek pytanie na rozgrzewkę. Kto jest naczelnym magiem Dzikiego Gonu? Michał nagle stracił pamięć, leżał bezradny, ukryty ze strachu między krzewami. Z trudem zbierał myśli i nie mógł sobie przypomnieć. No dalej, przecież to twoje ulubione uniwersum, pamiętasz? Przerwał z zadowoleniem w głosie zbereźnik. Żółty bardzo na ciebie liczy. Michał zbierał myśli, lecz nadal nie mógł znaleźć odpowiedzi. Czuł się bezradny, chciał pomóc żółtemu, chciał też znaleźć się z dala tego miejsca. Ciszę po raz kolejny przerwał ukryty wróg. To dopiero pytanie na rozgrzewkę, Wiedźminie. Sprawiasz mi zawód, stwierdził cynicznie oprawca. Podpowiedź. Takie imię nosił również jeden z synów Feanora. Nagle skojarzył informację i wpadł na poprawną odpowiedź. Karantir, wypowiedział głośno. Tak, odpowiedział zadowolony przeciwnik. Michał poczuł przypływ ulgi, jednak wiedział, że to jeszcze nie koniec. Teraz, kiedy rozgrzewkę mamy za sobą, czas na pytanie numer 1. Psychopata z radością przeszedł do głównej rundy pytań. U jakiego namiestnika Gondoru Aragorn służył pod imieniem Thorongil? Michałowi ponownie wleciały z głowy informacje. Uczucie bezradności po raz kolejny go przytłoczyło. Wystarczy! Błagam! Jąkał się Michał. Przecież dostałeś swoją zabawę. Wątpię, żeby imię gondorskie jak wystarczy.
Oprawca zignorował Michała i czekał dalej na odpowiedź. Manweru wciąż się zastanawiał. Cały czas strach o życie nie pozwalał mu się na niczym skupić. Denethor, rzucił w końcu. Który? Zwyrol wyraźnie domagał się bardziej rozwiniętej odpowiedzi. Nie pamiętam, którym z namiestnikiem był Denethor. Wiedział jednak, że nie na darmo psychopata się o to zapytał. Drugi! Wykrzyknął w końcu, stawiając na jedną kartę. Zaiste, przyznał spokojnie napastnik. Michała ogarnęła po raz kolejny wielka ulga. Tyle, że to ponownie powinien być Ektelion II, przerwał z zadowoleniem bandyta. Rozległ się świst i w powietrzu po raz kolejny przeleciał bełt. Tym razem uderzenie nie było jednak takie twarde. Bełt trafił prosto w lewe ramię Huberta. Wił się z bólu na tyle, na ile pozwalały mu liny. I zapewne krzyknąłby przeraźliwie, gdyby nie miał zakneblowanych ust. Nie! Krzyknął przerażony Michał. To jeszcze nie koniec. Mogłem pokierować strzałem odrobinę w dół, a wtedy bełt przebiłby żółtemu serce, wyjaśnił podekscytowany zbereźnik. Teraz przynajmniej wiesz, że stawka jest prawdziwa. Michała zalały łzy. Ziemia przyklejała się do spoconej koszuli. Strach rozsadzał serce od wewnątrz. Pytanie numer 2. Nie był to koniec masakry. Szaleniec brnął dalej. Jaki ród spacyfikował doszczętnie Tywin Lannister? Michał próbował sobie przypomnieć nazwisko rodu w Westeros, lecz tak jak poprzednio strach zniweczył jego pamięć. W końcu przypomniał sobie pewną nazwę rodu powiązanego z Lannisterami. Casterly, powiedział zdecydowanie Michał. Casterly. Zbudowali oni Casterly Rock. Psychopata przemówił spokojnie. Ale Lannisterowie już dawno przed dziejami Tywina Lannistera zagarnęli Casterly Rock. Miał już ułatwienie, bo w pytaniu pasowały dwie odpowiedzi. Ród Reyne'ów i ród Tarbecków. Oba spacyfikowane podczas ich rebelii przeciwko Lannisterom. Obawiam się niestety, że poddałeś złą odpowiedź. Tobie zostanie jeszcze jedna szansa. Ale żółty, jemu się chyba klęknie. Po raz kolejny Manweru usłyszał świst, zakończony takim samym uderzeniem. Bełt trafił żółtego prosto w serce. Tym razem Hubert nie bił się tak jak poprzednio. Nie minęła chwila, kiedy głowa żółtego opadła bezwładnie. Michał po raz pierwszy był świadkiem śmierci człowieka. Morderca! Krzyknął przez komórkę. Nie, odezwał się spokojny głos. Z punktu widzenia policji to nie ma wielu dowodów na moje istnienie. Są już natomiast twoje odciski palców na linach i kurtce żółtego. Michał nie wiedział, co powiedzieć. Ogarnęła go przytłaczająca rozpacz. Błagam pana w niebie, aby to wszystko się skończyło. Niestety nie otrzymał żadnego odzewu, a przynajmniej nie od Pana Boga. Ostatnie pytanie, morderca kontynuował. W jaki sposób dzisiaj zginiesz? Jeśli odpowiesz poprawnie, to ja cię nie zabiję. Proszę nie, błagał bezskutecznie Michał. Zostaw mnie już w spokoju. Odpowiedz na pytanie, a zostawię, powiedział wyraźnie rozłoszczony Zwyrol.
Koniec gry, stwierdził Michał, który nie wytrzymał napięcia. Dymaj się z policją! Natychmiast się zerwał, rzucając telefon i biegnąc jak najszybciej w stronę miasta. Był słaby, lecz strach dodawał mu sił, zwiększając jego zasięg jego kroków. Jego zasięg jego kroków, aha. Okej. Nagle poczuł, że uleciały z niego siły, a z prawego barku sterczał mu bełt. Runął na ziemię, ale adrenalina nie pozwoliła mu pozostać bezbronnym. Chwycił lewą ręką dużą gałąź i ukrył się w gęstych drzewach. Za drzewami tak szybko, na ile pozwalała mu wydolność organizmu. Nie widział mordercy, choć miał wrażenie, że porusza się powoli w jego stronę, korzystając ze osłony drzew. Bał się bardziej niż kiedykolwiek. Ale wiedział, że strach zaraz go zabije, jeśli go nie opanuje. Miej czelność podejść tutaj, tchórzu, to tak ci mordę tym kijem obije, że masakra! Wykrzyczał Michał. Z przyjemnością odezwał się głos za jego plecami. Michał odwrócił się za siebie. Za nim pojawił się ubrany w czarne szaty w metalowej masce osobnik. W prawej ręce trzymał cienki, długi nóż. Morderca bez problemu odrzucił trzymaną przez Michała gałąź, przewracając go na plecy. Bełt wbił się jeszcze mocniej w ramię. Szaleniec stanął nad nim i uniósł nóż. Aktualne dowody mówią, że zabijesz żółtego. Jesteś potworem, Michale. Jako wiedźmin wiesz dobrze, co robi się z potworami. Oznajmił morderca, po czym zaczął zadawać ciosy. Michał nie miał siły, aby jakikolwiek zareagować. Morderca zadawał kolejne ciosy w korpus. Krew znaczyła wszystko wokół przy każdym odmachu dłoni. Ból był straszny, ale jeszcze gorsze było nieustające zmęczenie, które narastało z ciągłym upływem krwi. Wstęp. Kulisy masakry. Kilka minut przed szóstą Tomasz dotarł na miejsce. Inne patrole już tam były. Policja zablokowała wszystkie wejście do lasu. Z tego co wiedział, ciało odkryto rano, około 5 w nocy. Na razie miał jedynie informację o dwóch brutalnych morderstwach bez większych szczegółów. Idąc ścieżką, zobaczył już z daleka funkcjonariuszy stojących głębiej w lesie wokół miejsca zbrodni. Jako komendant policji okręgu żywieckiego Tomaszowi nigdy nie przytrafił się tak drastyczny przypadek. Skierowali się do otoczonego przez policjantów miejsca zbrodni. Tomkowi towarzyszył porucznik Grzeszek. Po jakichś 200 metrach od ścieżki dotarli do celu. Wydział kryminalny już badał poszczególne miejsca masakry. Komendancie, poruczniku, patomorfolog Zenon Yksi, nazwany przez kolegów potocznie Zyxim, powitał Tomasza i Grzeszka z grobową miną. Nie zapowiada się to ciekawie, rzekł Tomasz. Kim był ofiary? Pierwszy, 28-letni masażysta Michał Manweru. Drugi, 18-letni Hubert Żółciński.
Tomka momentalnie oderwało. Miał ogromną nadzieję, że źle usłyszał. Zyxi wymienił imię jego przyjaciela. Wszystko w porządku? Zapytał Zenon zmartwiony reakcją Tomasza. Panie komendancie, zareagował Grzeszek. Jednak Tomek był głuchy na te słowa. Podszedł bliżej do ofiar. Nie wierzył w to, co zobaczył. Panie komendancie, zabezpieczyliśmy ślady, ale nie ruszaliśmy nic przed pańskim przybyciem, tak jak pan chciał. Mówili do niego funkcjonariusze. Pan komendant nie reagował. Wpatrywał się w nieruchomą twarz Michała. Powieszonego na drzewie. Od szyi w dół był prawie cały pokryty ciemnoczerwoną barwą zaschniętej krwi. Truchło kołatało się lekko na wietrze. Tomek zdjął czapkę i ukląkł, zastanawiając się, co właśnie się stało. Przecież dzisiaj wieczorem mieli się spotkać z Żywcem i Ferajną w McDonaldzie. Zjeść oraz śmiać się jak za dawnych sielankowych czasów. Odwrócił się w prawo, zobaczył przebite dwoma bełtami przywiązane do drzewa ciało Huberta. Nie znał go tak dobrze jak Michała. Właściwie to znał go bardzo słabo i praktycznie w ogóle ze sobą nie rozmawiali. Od kiedy Tomek został komendantem. Mówiono powszechnie, że Hubert zwany Żółtym gotuje metę, lecz dobrze wiedział, że był to chłopak o dobrym sercu. Kurtka Żółtego również była w większości splamiona zaschniętą krwią, a jego oczy wpatrywały się w nicość. Tomek stał wreszcie i obejrzał się wokoło. Strata przyjaciela i śmierć młodego chłopaka przebiły go mocniej niż bełt serca Żółtego. Zyxi i Grzeszek podeszli do niego w końcu, domyślając się, że Tomasz musi znać ofiarę zbrodni. Czy ktoś mi wyjaśni, co się właśnie stało? Zapytał przybity Tomek. Wiedział, że nie może się poddać emocjom, musi się skupić na robocie. Zwłaszcza jeśli chce dorwać drani, którzy im to zrobili. W sumie ciężko jednoznacznie powiedzieć, jak do tego wszystkiego doszło. Wiem na pewno, że Michał przyszedł tutaj od strony drogi. Rzucił niedaleko niej swój plecak. Nie było na nim żadnych śladów poza tymi posiadacza, dlatego jest już zabezpieczony, wyjaśnił Zyxi, po czym kontynuował. Wydaje nam się, że Hubert został związany, zanim Michał dotarł na miejsce. Śmierć nastąpiła w wyniku wystrzelonego z kuszy bełtu. Pierwszy z nich trafił w lewe ramię, drugi zadał śmiertelny cios, trafiając prosto w serce. Jest również trzeci bełt, który trafił w drzewo, tuż nad głową ofiary. Wiemy, że bełt wystrzelony w ramię trafił chłopaka jako pierwszy. Możliwym scenariuszem wydaje nam się, że to Michał został tu przyprowadzony, żeby patrzeć, jak umiera Hubert. Zwłaszcza, że jeszcze zanim został trafiony, zadano mu dwie w miarę powierzchniowe rany cięte na wewnętrznych stronach dłoni. Biedak cały czas miał zakneblowane usta. Nie mógł wydać się krzyku, chociaż myśliwy Wojciech, który odnalazł go około 5 rano, twierdził, że usłyszał wrzask. Już jakoś przed czwartą, natomiast zbrodnię odnalazł dopiero półtorej godziny później. Krzyk ten był najwyraźniej spowodowany cięciem dłoni, po czym zakneblowano ofiarze usta. Jaki zwyrol mógł zrobić coś takiego? Zapytał z niedowierzaniem Tomasz.
Właściwie to nigdy nie mieliśmy jeszcze tak drastycznego przypadku, wtrącił się Rzeszek. Prasa nas dosłownie zamorduje, ale koniec o tym. Tomasz przyszedł do konkretów. Jak zginął Michał? Tak jak mówiłem. Michał odrzucił na bok swój plecak, zanim podszedł w miejsce związania Huberta. Być może oprawcy mu go odebrali, nie wiemy. W ciągu całego tego zdarzenia nie zarejestrowaliśmy żadnych obcych śladów, co oznacza, że morderca pracował w rękawiczkach, zaczął Zyxi. Jedynymi śladami są ślady dłoni Michała na kurtce oraz liniach związanych wokół chłopaka. Wydaje mi się, że starał rozwiązać supeł, ale było to praktycznie niemożliwe bez żadnych narzędzi. Ten węzeł to profesjonalna robota. Kiedy zamordowano Huberta, Michał zaczął uciekać. Długo później został trafiony bełtem w prawe ramię. Walczył do końca, podniósł pobliską gałąź, ale nie miał żadnych szans. Morderca zaczął mu zadawać cios za ciosem w korpus. Razem 14 ran kłutych. Krew już jest tam praktycznie wszędzie, na ściółce, na drzewach. Michał zginął z powodu ran. Następnie morderca zaciągnął go tutaj, powiesił na drzewie. To byłoby chyba na tyle. Tomek był przerażony tym, co usłyszał. Psychopatyczny morderca w okręgu żywieckim? Miał wrażenie, że to przerasta jego możliwości, ale nie mógł się poddać. Nie to obiecywał ludziom, kiedy wstępował do szeregów policji. No dobra. Możecie go zdjąć z tego drzewa i zająć się faktyczną sekcją. Ja wracam na komendę. Coś czuję, że szykuje się przede mną długi dzień, powiedział w końcu Tomasz. Tak jest, odrzekł Zyxi, od razu zabierając się do pracy. Tomasz i Rzeszek opuścili miejsce zbrodni, po czym udali się w dręczącą drogę powrotną na komendę policji okręgu żywieckiego. Rozdział pierwszy, burgery i podejrzani. A, czyli tu po prostu będziemy mieli prawdopodobnie przedstawione to spotkanie na burgerach, tylko będzie ono w okrojonym gronie. Także zobaczymy. Coś mam przeczucie, że tym mordercą może być moja postać albo postać Elana, ale w sumie zobaczymy. Albo ewentualnie jak Gaming rozmawiał też z Michałem przez telefon, to tam wymieniał te osoby i może jeszcze jakiś jeden patus. W ogóle jestem zdziwiony, że z takich ważniejszych postaci tam chyba nie był wymieniony Overlord. Więc w sumie to jest trochę też podejrzane i może naprowadza na tego sprawcę. No generalnie jest dość spoko napisane. Tam w jednym miejscu tylko był błąd, chyba było że zamiast z, czy odwrotnie, już nie pamiętam. No czytało się dość ciekawie, raczej tutaj Ellan zbudował dość fajnie napięcie, jeśli chodzi o to opowiadanie. Mieliśmy nawiązanie do kronik, mieliśmy nawiązanie właśnie też do innych rzeczy z kanału czy z Discorda. Także bardzo fajny taki easter egg, można by było rzec. Czy do czegoś jeszcze się chciałem odnieść? Zaraz przejrzę, bo tam jeszcze chyba jedną rzecz taką ciekawą wychwyciłem, a nie chciałem przerywać wtedy.
A właśnie, tutaj mieliśmy nawiązanie jeszcze do Breaking Żywiec. Z tym Hubertem tutaj. A właśnie ciekawe, że policja tak szybko udało się policji dość sprawnie tutaj ustalić w tym opowiadaniu. Wszystkie fakty dobrze połączyli. Co jest dość dziwne nawet, dość dobra ta policja w tym okręgu żywieckim. No ale dobra, może mimo wszystko ten morderca jest i tak na tyle przebiegły i na tyle sprytny, że tak szybko go nie złapią i tak szybko nie ustalą, kto nim jest. No, czekam na kolejny rozdział, bo ma to potencjał na pewno. Ellan tutaj dość spoko pisze. Nie ukrywam, też czekam na to opowiadanie fantasy, które Ellan miał napisać. Bo Ellan, no nie oszukujmy się, trzeba obiektywnie stwierdzić, ma dość dużą wiedzę na temat różnych uniwersum fantasy. Więc myślę, że jakby to połączył w fajne opowiadanie, no to wyszłoby naprawdę coś niesamowicie przyjemnego do czytania. No cóż, żółty został zastrzelony z kuszy. To w sumie trochę tak, no nie do końca, bo tam były łuki, ale trochę zginął jak Boromir, czyli swego czasu jego ulubiony bohater z Władcy Pierścieni. A Michał zawisł niczym krwawy baron. Całe szczęście nikt nie użył Arda na Michale. I Michał został zdjęty, ale też silny musi być ten morderca, skoro udało mu się jeszcze ciało podnieść i powiesić. Znaczy, no ja nie wiem, jak to mogło nastąpić, ale tak, no nie, może wyjaśnicie w komentarzu, w sumie ja nie jestem w stanie sobie jeszcze tego wyobrazić. Czy jakoś tak mógł to zrobić w jakiś sposób, żeby nie używać dużo siły, no nie mam pojęcia. Tak czy inaczej oceniam to opowiadanie bardzo dobrze. Naprawdę trzyma poziom. Jest fajnie napisane i zobaczmy, co nas czeka, zobaczę chętnie, co nas czeka w kolejnych rozdziałach. Także Ellan, pisz, a ja chętnie przeczytam. No cóż, myślę, że jeszcze może w tym dniu pojawi się kolejny odcinek na kanale. Może skończymy wreszcie to HC z Kingdoma, przemęczymy do końca, bo tam naprawdę zostały 3 plansze, tylko z jedną mam problem, żeby ją przejść z utrudnieniami i w ogóle coś jakoś chyba jest zbagowane, bo mam problem, żeby ją przejść nawet jak używam dobrej taktyki, więc... Ale to jeszcze zobaczymy, może teraz jak najdzie mnie chęć, wtedy mogłem być znużony tym Kingdomem. Albo ewentualnie zaczniemy sobie zapowiadaną serię z Iron Marines, także innej gry od Ironhide Studio. Dobra, tymczasem to było na tyle w tym odcinku, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!